Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Vardes i w dzisiejszym poradniku będziemy oswajać zwierzęta. Gościem w dzisiejszym odcinku będzie Red Lady, więc przywitajcie ją wielkimi brawami. Mogą być to komentarze pod filmikiem. A propos komentarzy, pozdrawiam Karolinę i Piotrka, którzy zostawili komentarz pod ostatnim odcinkiem. Dzięki za wsparcie, jesteście wielcy. A jeżeli wy też chcecie pomóc, to już wiecie, co możecie zrobić. Wystarczy dać łapkę w górę pod filmikiem, zasubskrybować klikając czerwony przycisk poniżej. Przy okazji możecie kliknąć w dzwoneczek, żeby YouTube mógł wam przypomnieć o nowym odcinku. No i oczywiście napisać komentarz. Możecie też zaproponować jakiś challenge, który chcielibyście zobaczyć w moim wykonaniu. A jeśli nie widzieliście poprzednich poradników, linki zamieszczam w opisie pod filmikiem. Okej, trochę się rozgadałem, koń zaczyna mi się już trochę burzyć, a więc zaczynajmy. A, i jeszcze jedno. Na koniec będzie mały bonusik, więc oglądajcie do końca. Okej, teraz pokażę wam, jak rozmnożyć, pokażemy wam, bo jestem tutaj z moją dziewczyną, przywitajcie się. Pokażemy wam, jak rozmnożyć koty. Mamy tutaj już jednego kociaka, jednego małego tak samo i teraz musimy poszukać drugiego. Jeżeli chcemy oswoić koty, to możemy to zrobić jedynie dorszem lub tuńczykiem. Tylko te ryby muszą być surowe, świeżo wyłowione. Najlepiej. Teraz tak, musimy znaleźć drugiego kota, dlatego że jednego już mamy. I tutaj jest jeden taki mankament, dlatego że koty będą od nas uciekać, jeżeli na samym początku. Dopiero później, jak zobaczą, że mamy rybę w ręce, wtedy dopiero do nas przyjdą i dadzą się nakarmić. A więc teraz tutaj moja dziewczyna będzie próbowała podejść do tego, widzicie, czarnego, biało-czarnego kota. On na początku ucieka od niej, ale zaraz zobaczycie, że za chwilę do niej podejdzie. Widzicie, teraz podchodzi. Ale chyba znowu jej to spłoszyłem, więc będę trzymał się bardziej tutaj z daleka. Z góry będę obserwował, jak ona będzie to robić.
Widzicie? W tym momencie już wiemy, że kota udało się oswoić. W tym momencie on będzie chodził ze swoim panem, czyli moją dziewczyną. Jak widzicie, ma już ona dwa koty, czyli już małe statko. Ok, a więc teraz pokażemy wam, jak rozmnożyć takie koty. Do tego musimy posiadać ryby. Teraz tak, jak stoją sobie takie dwa kotki i nakarmimy jednego i drugiego obok siebie, czyli daliśmy jednemu, daliśmy drugiemu, wtedy tutaj pojawiają się serduszka i malutki kotek. Mała kicia. I teraz tak, żeby kot siadł, musimy na niego kliknąć prawym przyciskiem myszy, żeby go nakarmić tak samo prawym przyciskiem myszy. I z takiej ciekawostki, którą mogę wam powiedzieć, to jest to, że po każdej nocy, jak pójdziemy spać, a kot będzie przy nas, wtedy on przyniesie nam jakąś niespodziankę. Może to być na przykład jakaś, na przykład skóra królika, może to być jakaś ryba lub inna rzecz. A teraz znajdujemy się w lesie i tutaj będziemy próbować znaleźć jakieś psy, żeby je wilki, aby je oswoić. I teraz tak, tutaj mamy takiego jednego wilczka i jak widzicie, jego oczy są takie dość niewyraźne. Nie, żartuję. Są tak jakby dzikie. To jest taki dziki pieseł. I teraz jak takiego dzikiego pieseła oswoić? Jak widzicie, też wilki prawdopodobnie będą atakować owce. Więc różnego rodzaju owce, koty musicie trzymać z daleka, dlatego że on będzie je atakował. Teraz tak, jak takiego wilka oswoić? Wystarczy dać mu kość. Widzicie? I w tym momencie oczka mu się zmieniły. Pies ma tutaj obrożę i tak jakby jest on już oswojony. Możecie mu dać więcej kości, ale na razie on. Jak karmimy w ogóle takiego psa? Takiego psa karmimy za pomocą mięsa. Jedną z takich ciekawostek odnośnie psów to jest to, że można je także tak jakby karmić zgniłym mięsem, czyli tym mięsem, które jest z zombiaków. Okej, jak widzicie, znalazłem się z Red Lady dopiero w mieście, dlatego że <clears throat> nie mogliśmy znaleźć tak naprawdę drugiego psa. Teraz tak, mając takie dwa psiaki, możemy je rozmnożyć, mając mięsko. Ale niestety w tym momencie muszę pójść po mięsko, dlatego że nie posiadam, chyba że Red mi da jedno. O, fajnie. Okej, mając takie dwa mięska, musimy mieć dwa psy obok siebie. Jeżeli gracie we dwójkę i macie dwa psy, to lepiej nie karmcie je w tym samym momencie, dlatego że może się tak zdarzyć, że po prostu te psy wam się rozmnożą. Teraz tak, dajemy jednemu pieskowi żarełko. O, drugi ucieka, nie uciekaj. Drugiemu. Jak widzicie, za chwilę mamy takiego małego wilczka.
Taki mały paskudnik będzie latać za nami. Jak widzicie, już narodzony taki wilczek, on także jest już oswojony, nie musimy go oswajać. W tym momencie takie teraz trzy wilki będą za mną chodzić i jeżeli będą mnie atakować jakieś zombie, to wtedy one staną w mojej obronie i także będą bić zombie lub innego gracza, jeżeli ten także mnie zaatakuje. Ok, jak widzicie, przede mną stoi osiołek, jest on dziki, więc musimy go oswoić. I teraz jak to zrobimy? Musimy mieć pustą rękę, nic nie możemy w niej mieć. I teraz tak, klikamy prawym przyciskiem na osiołka, no i teraz czekamy, bo mamy jakąś szansę na jego oswojenie. Jest bardzo duża możliwość, że on nas zrzuci pierwszy raz. Jak widzicie, właśnie to zrobił. Więc ponawiamy. Znowu klikamy prawym przyciskiem myszy, no i znowu próbujemy go oswoić. Za każdym razem mamy 5% szans więcej. Widzicie, znowu nas zrzucił, no ale próbujemy dalej. Ok, teraz widzicie, pojawiły się serduszka, więc on już jest oswojony. Tyle, że on nie będzie zachowywał się jak kot i pies, bo zawsze kot i wilk, czy tam pies, zazwyczaj zależy jak kto mówi, one chodzą za nami. Niestety taki osiołek nie będzie za nami chodził, on jedynie pozwala na sobie jeździć, a także ma specjalną funkcję, która różni się od konia, gdzie możemy na niego dać skrzynki. Czyli mamy skrzynkę w ręce, klikamy prawym przyciskiem myszy na takiego oswojonego osiołka i on w tym momencie może przywozić nam rzeczy. Więc jeżeli u mnie to jest Ctrl, u Was może być to Shift, klikniemy prawym przyciskiem myszy na takiego osiołka, wtedy na przykład możemy mu dać jakieś bloki i on wtedy będzie to za nas nosił. Jak widzicie, ja tego nie mam. Jak klikniemy prawym na osiołka, on to ma. Teraz tak. Zaraz tutaj Red Lady przyniesie mi siodło. Niestety go nie mam. Dzięki. Teraz tak, na osiołku możemy także jeździć. Jeżeli założymy mu to siodło, czyli klikamy prawym przyciskiem myszy, zakładamy mu tutaj ten kwadracik siodło i dzięki temu możemy na nim jeździć. Jak widzicie, no niestety jest on dość wolny, ale jeżeli potrzebujemy przewieźć jakąś ilość rzeczy, na przykład przeprowadzamy się, zmieniamy miejsce lub cokolwiek innego, będziemy coś budować i potrzebujemy więcej rzeczy ze sobą zabrać, wtedy taki osiołek jest idealny wręcz. Tutaj widzimy osiołka właśnie Red Lady, która też już sobie takiego oswoiła.
Ok, a więc sprawę osiołków mamy załatwioną, więc teraz przejdźmy do koni. Ok, i mamy kolejne konie, więc teraz biorę sobie siodło, zdejmuję z osła i próbuję oswoić. Oswoję sobie tego właty, ponieważ bardzo mi się podoba. Pamiętajcie, żeby mieć pustą łapkę, nie możemy mieć nic w niej, dlatego że wtedy nie siądziemy na konia. Jak widzicie, od razu mnie zrzucił, jest chyba zły. Dobra, próbujemy. Niestety znowu mnie zrzucił. Czy tym razem nam się uda? Niestety nie. Jakby co, ja nie poruszam tym koniem, on sam się rusza. Ty ciuparciuch, gorszy niż osioł. Kiwało głową, nie, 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 nie dam się oswoić, nie. No dawaj, dawaj ziomek. O, patrzcie się. Ok, widzicie, teraz pokazały się serduszka, to znaczy, że koń jest oswojony. W tym momencie klikamy prawym przyciskiem myszy, zakładamy mu siodło i teraz już my możemy nim sterować i jeździć. Ok, a więc teraz pokażę Wam, jak rozmnożyć takie konie. Czekamy teraz na Red Lady, aż przyjdzie do nas i przyprowadzi swojego konia. Jak rozmnożyć takiego konia? Wystarczy, że w crafting table na środku postawicie jabłko i otoczycie je sztabkami złota. Wtedy wyjdzie Wam złote jabłko i potrzebujecie takich dwóch. Właśnie dałem swojemu koniowi takie złote jabłko przez przypadek. Czekamy na Red Lady. Jemu też dam takie złote jabłko. Jak widzicie, teraz one są blisko do siebie. Jest bardzo dużo serduszek i powstaje mały konik. I tych koni jest bardzo dużo rodzajów, przynajmniej 20, a może nawet i więcej, w zależności. Jak skrzyżujecie, jakie konie, taka jest szansa, że wyjdzie wam taki malutki konik. I żeby skrzyżować, żeby powstał w ogóle muł, to potrzebujemy do tego takiego osiołka i konia, dlatego że muł powstaje z krzyżówki osła i konia i muł, tak jakby nie można skrzyżować muła z mułem, dlatego że to jest krzyżówka i zazwyczaj takie krzyżówki są bezpłodne. Teraz tak, co jeszcze mogę wam powiedzieć o koniach? Konie przede wszystkim, ich szybkość zależy od ich wytrzymałości. Jak widzicie, tutaj mój koń ma, już wam policzę, 10 wytrzymałości. Mój najlepszy koń chyba, który posiadam, ma 13 i jest naprawdę szybki. I też to testowaliśmy tutaj z Red Lady i faktycznie wychodziło na to, że ten koń, który ma po prostu więcej wytrzymałości, jest szybszy.
Ok, a więc teraz jesteśmy przy lamach. Jak oswajamy lamy? Lamy oswajamy analogicznie tak, jak oswajaliśmy konie, osły, czyli musimy na nie siąść. I ta lama ma jakiś tam procent szans, że nas zrzuci, albo po prostu da się oswoić. Na razie na niej po prostu trochę pojeździmy. Zrzuciła nas, czyli próbujemy jeszcze raz. Znowu nas zrzuciła. Widzicie, teraz pojawiły się serduszka, czyli lama jest oswojona. Tyle, że jest jeden mankament taki, że na lamie nie da się jeździć. Nie możemy nią sterować, nie możemy jej nałożyć siodła. Lamy możemy jedynie prowadzić na smyczy. Czyli mamy taką smycz, klikamy prawym przyciskiem myszy i idziemy. I lama będzie szła za nami. To, co jest fajne, to to, że jak Red Lady puści lamę, jak widzicie, to lama będzie podążać za moją lamą. I ogólnie lamy można tak samo dać im skrzynki, tak jak osłom albo mułom, i one tak samo będą nosić nam do 15 rzeczy, jeżeli się nie mylę. I taki pociąg lam, że tak to nazwę, możemy prowadzić aż 10. Czyli jeżeli mamy taką jedną lamę i idziemy, i ona idzie za mną, mamy ją na smyczy, to za nią może iść jeszcze 9 takich lam i każda może przynosić 15 rzeczy. Więc w naprawdę bardzo szybki sposób, tak jakby możemy przynieść ogromną ilość materiału gdzieś indziej i one się po prostu nie pogubią. Jak widzicie, lama dalej chodzi. Co jest jeszcze fajnego w tych lamach, to to przede wszystkim, przywiążę ją teraz tutaj do płotka, to jest to, że na lamy możemy nakładać dywany. W zależności od koloru dywanu wzorki będą wyglądały całkowicie inaczej na lamie. Czyli tyle, ile mamy kolorów dostępnych w Minecrafcie, tyle jest wzorów po prostu tych dywaników, które one mogą być tutaj zawieszone na lamie. Więc teraz przejdźmy do domku i pokażę Wam przykład takiego zawieszonego dywaniku. Ok, a jak widzicie, mamy tutaj lamy. Mamy trzy rodzaje, niestety brak nam jednego koloru lam, ale myślę, że to nic się nie stanie. I teraz tak, jak sprawić, żeby po prostu te lamy miały na sobie taki dywanik? Musimy mieć przy sobie dany kolor dywaniku. Robimy je z dwóch wełny. Potrzeba na nie dwie wełny. I następnie klikamy na nich, o, przepraszam, prawym przyciskiem myszy. Nie, zakładamy tutaj mu dywanik. Prawym przyciskiem i zakładamy dywanik. Jak widzicie, ta lama ma w tym momencie niebieski dywanik i różni się on. No ale dobra, załóżmy tej jeszcze drugiej lamie, drugi dywanik, na przykład dajmy czerwony. Czyli cyk.
Jak widzicie, czerwony wygląda tak, czyli ta lama ma czerwony, a ta chyba ma szary, ale za chwilę zobaczymy. Bawmy się chwilę. Szary? Nie. Tak, tak. Jedna ma szary, tamta ma szary. Zobaczmy jeszcze jakieś inne, czy mamy. Mamy brązowy. Więc zdejmijmy i dajmy brązowy. Brązowy jest nieco inny, chyba jeszcze żadna nie ma, więc jej zostawię. Więc jak widzicie, każdy dywanik, każdy kolor dywanika daje tak jakby inny wygląd lamy. Gdyż jeszcze taką ciekawostką jest to, że lamy plują, więc jeżeli dajmy ją zaatakujecie albo zaatakujecie lamę wędrowca, to wtedy lama zaczyna na was pluć i takie jedno splunięcie na was zabiera wam pół serduszka. To taka ciekawostka. No i jeszcze chyba ciekawostką też jest to, że lamy zostały dodane z tego co wiem poprzez głosowanie widzów i znaczy się graczy. I gracze po prostu wybrali lamy jako kolejne zwierzę, które ma zostać dodane do Minecrafta. Aha, jeszcze jedno. Nie powiedziałem wam jednej bardzo ważnej rzeczy, że aby rozmnożyć lamy, potrzebujemy snopy siana. Snopy siana tworzymy, już wam mówię, o, żeby mi nie pouciekały. Tworzymy za pomocą tutaj crafting table i dajemy tutaj takie sianko, które skosimy z pola. Musimy zapełnić całe 9 kratek, wtedy wynosi, znaczy tworzy nam się taki bal, tak jakby siana i tymi balami siana rozmnażamy. I teraz tak, podchodzimy do takich dwóch lam, klikamy na nie prawym, klikamy na drugą prawym, wtedy one kochają się i dzięki temu powstaje nam taka mała lama, tylko gdzieś ona tu się zagubiła. Jest. O tutaj widzicie? Taka malutka lama nam powstaje. Ok, a więc teraz przejdźmy, już teraz naprawdę przejdźmy do następnego zwierzęcia. A więc tym razem znajdujemy się w dżungli. Znajdujemy się także na innym serwerze niż poprzednio, dlatego że na tamtym po prostu nie byłem w stanie znaleźć dżunglowego biomu, a tylko w takim pojawiają się papugi. Jak widzicie, jesteśmy otoczeni drzewami, mamy tutaj bardzo fajną zatoczkę i za chwilę będziemy oswajać papuszki. Ok, więc podejdźmy do takiej papuszki i musimy mieć dla niej ziarenka. I teraz tak, jak oswajamy papuszkę? Nie wiem, czy Red Lady jest. Jest. Którą chcesz papuszkę? Dobra, a więc Red Lady weźmie czerwoną papuszkę, a ja wezmę tą drugą. Jak widzicie, one fajnie siedzą koło siebie. I teraz tak, żeby oswoić papugę, trzeba jej dać nasionko prawym przyciskiem myszy.
Niestety nie udało jej się w tym momencie jeszcze. Korzystałeś wszystkie. O nie, to ja spróbuję drugą. Jeee, i jest moją papuszką. Jak zaraz zobaczycie, siedzi mi teraz na ramieniu. Będzie ze mną chodzić. Oczywiście może zejść z tego ramienia. A jak zrobić, żeby papuszka była na naszym ramieniu? Wystarczy w nią tak jakby przejść przez nią. Wejść w nią, przejść przez nią. Wtedy taka papuszka będzie chodzić. Czego nie należy robić, mając papuszki? Mając papuszki, przede wszystkim nie należy ich karmić ciastkiem, dlatego że wtedy się utrują i znikają, zdychają. I tak jak już wcześniej mówiłem, albo nie mówiłem, jest 5 rodzajów takich papużek. Jest 5, że tak powiem, umaszczeń. Jak widzimy, tutaj mamy 3. Moja jest taka błękitno-żółta. Tutaj mamy taką czerwoną arę, tak jakby. A także tutaj mamy niebieską. Czyli oprócz tego jest jeszcze szara. No i piątego koloru niestety nie znam. I też jeżeli taka papuga pojawi się tak jakby obok tak jakby płyty muzycznej albo ogólnie koło muzyki, to zacznie tańczyć. Z takich ciekawostek, jak widzicie, wystarczy w nią wejść i wtedy ona wchodzi nam na ramię. Jeżeli skoczymy, jestem ciekaw, czy jeżeli skoczymy, czy ona zejdzie. Zrobimy taką próbę. O, hop. Tak, jeżeli skoczymy, to ona wtedy schodzi. Jak widzimy, idzie znowu do tej drugiej papuszki. Jak widzimy, Red Lady płynie już do nas. Zobaczymy, czy udaje się także oswoić. Nie może wejść. Okej. Je, udało jej się. I teraz widzicie, jak <laughs> nie zrzuciła ją do wody. Nie no, teraz to one muszą wyjść z tej wody. Papuga też musi wyjść z tej wody. <laughs> Aha, jeszcze właśnie z takich ciekawostek to jest to, że jeżeli klikniesz na nią prawym przyciskiem, wtedy ona siada. I, że tak powiem, nie może tak jak teraz. I niestety nie może zbytnio latać, dlatego trzeba ją tak jakby, żeby ona znowu wstała. Wtedy normalnie wam wejdzie na ramię. Okej, a więc zaczynamy poranną rozgrzewkę, którą poprowadzi Red Lady, a za nią po kolei lamy.
A teraz, jak obiecałem wcześniej, mały bonusik.
Na początku jest mała lama, potem jest niebieska lama, potem jest chyba zielona lama, czerwona, szara i brązowa.
I tak biegniemy pierwsze kółeczko. Jak widać, lamy umią bardzo fajnie biegać gęsiego. Nie gubią się w takiej samej odległości, przebierają łapkami. Mała lama przebiera najszybciej, no ale ma krótkie nóżki, więc musi. Jak widzimy tutaj, dzięki takiemu zastosowaniu lam możemy bardzo szybko przenieść bardzo dużo surowców po prostu na jakąś odległość, dlatego że do każdej takiej lamy możemy przyczepić skrzynki, gdzie w jednej skrzynce możemy przenieść 15 staków, czyli 15 razy 64 jakichkolwiek surowców, których nam potrzeba. Jak widać, te lamy nie gubią się i zawsze znajdą drogę za poprzednią lamą, która przed nimi przebiegła. Ej, papuszko, chodź, powiem ci coś na uszko. Jeśli ci się spodobało, daj lajka, zostaw subika i powiedz o moim kanale swoim koleżankom i kolegom. Tymczasem my lecimy. Pa, pa!